Witam, chciałem dzisiaj pokazać takie pudełeczko Peli wodoszczelne. Jest to model 1065 na wszystkiego rodzaju iPady takie do 10 cali. I na przykład tutaj mamy iPada dwójkę. Prawie wchodzi idealnie, jest mały luz. Jak ktoś myśli coś takiego kupić, to po prostu to będzie na pewno troszeczkę latało w środku. Nie? Jak zamkniemy, to słychać, że po prostu jest luz. Nie? Więc może jakąś gąbkę. Co dostajemy w opakowaniu? Oczywiście tutaj jakieś reklamówki. No, odporne tam na jakieś chyba, nie wiem, zgniecenie, wodoodporne, na temperaturę i do tabletów 10-calowych. Nie? Tak to wygląda. Bardzo fajnie zapakowane. Tutaj są wymiary, jakie są pewnie wewnętrzne. A już na przykład ten iPad Air to już jest w ogóle troszeczkę mniejszy i tutaj no widać, że jednak jest odstęp dość duży i na pewno będzie w środku po prostu latało. Nie? Zamkniemy. To też słychać, że lata. Ale znowu jak wsadzimy, zassało. Jak wsadzimy to już jest troszeczkę lepiej. O. Też można zamknąć z tym oryginalnym od iPada, od Apple, tym opakowaniu, ten taki, no nie wiem, osłonie, nie wiem jak to, ten normalnie ładnie pasuje i zamyka się i praktycznie nie lata, więc to już nie będzie ten. Samo urządzenie, no bardzo fajnie zrobione. Na pewno te wszystkie skrzyneczki Peli na pewno są wodoszczelne, odporne właśnie na takie wstrząsy. Jest też na wyrównanie ciśnienia zaworek.
No i naprawdę zajmuje to mało miejsca. Jest po prostu niezłe. Więc mówię, jeżeli ktoś ma zamiar kupić na tego iPada właśnie Air, czy te wcześniejsze modele, bardzo fajnie to się sprawdza. Dookoła wszędzie uszczelka gumowa. Oczywiście można tutaj jakąś na te, jeżeli nie będziemy w tym opakowaniu to wrzucali, to można to wtedy faktycznie jakąś gąbkę sobie wrzucić, żeby to nie latało po prostu w środku. Na pewno te wszystkie skrzynki Peli są, na pewno są wodoszczelne. Używam tutaj, mam tutaj kilka takich skrzynek i wszystkie spełniają swoją, to jest akurat tam na kamerę, na telefon, tutaj akurat też na kamerę taki większy sprzęt. Te to są takie na kajak, to jest akurat innej firmy troszeczkę, ale też bardzo fajne, pojemne, wszystko jest wodoodporne, nawet pływaliśmy na tych skrzynkach i naprawdę polecam te Peli, to jest naprawdę bardzo fajna firma. No i w zasadzie to wszystko. Dziękuję i zapraszam na inne swoje filmy.